Witam, z tej strony Nero, a to jest reakcja, moi drodzy, do Sonic Superstars Trio of Trouble, dokładnie tak, moi drodzy, czyli prologa do Sonic Superstars, czyli kolejna animacja, kolejny prolog, który nie pojawi się w grze najprawdopodobniej. No ale dobra, okej. Jest to obczajmy, co nie? Ja tu daję, kurde, łapkę, fap, fapkę, rzecz jasna i oczywista. Full H D, ładnie, pięknie wybrane, no i zobaczmy, cóż to jest i jak to się ogląda. Okej. Sonic Superstars Trio of Trouble, okej, nawiązanie do Triple Trouble, tak jak czułem. Okej. Dobra. Trochę wygląda, jakby to była kontynuacja ostatniej animacji Sonic Origins. O, Fang. <laughs> X D. Okej. No to mamy walkę, moi drodzy. <laughs> I z tego, co widzę, to hej, ta animacja wygląda tak dobrze jak te w Originsach, a nie tak jak to intro do Superstarsów z jakiegoś powodu wygląda okropnie. To wygląda spoko. I nie zdziwię się, jak robił to nawet twórca tych z Originsów. Bo tak to wygląda przynajmniej. <laughs> Okej. Okay. <laughs> Baterię zakosił. <laughs> Czy ten pojazd serio działa na baterię? Wsadził baterię odwrotnie i się zepsuło, okej? To nieźle. Nie wiedziałem, że tak baterie działają, halo. <laughs> Dobrze. <laughs> Nipples for... Rewin? Aha, okej, to był sen. Okej. Makes sense. O, jest ten nowy robocik. Zapomniałem nazwy, to be honest. Już tam mniejsza z tym. Znaczy właśnie to nie jest jakby robot, nie? To wygląda, jakby to był normalne żyjątko, to coś nawet ma ogon, tylko w masce. X D. Like, czym ty kurwa jesteś? Czy to trochę wygląda jak, nie wiem, Sage klasyczna, zakładam, że tym to będzie, like... Nie. Okej.
<laughs> Gdzie oni w ogóle są? Ja się pytam. Czemu w ogóle Funk współpracuje z... <laughs> Lol, z robotnikiem? Knani? <laughs> O, bateria. <laughs> Nie, ale to działa. Mimo to, że nie ma baterii. Nie, może to jest tylko do broni. Okej. Znowu bawimy się w jakieś malowidła, tak? Jak w trzy and K chociażby. Okej. Aha. No dobra, czyli trochę mamy tutaj akcję w stylu, nie wiem, Sonic Adventure, tak? Że robotnik znajdzie coś szalonego i tym będzie walczył? O, Snake, Snake, oh, it's a snake. <laughs> W sumie ciekawie, bo klasyczne Sonic, Soniki nigdy nie miały tego typu fabuł, przynajmniej tak to wygląda, zapowiada się. Że może robotnik nie będzie koniec końców ostatecznym złolem, tylko to coś, co próbuje obudzić albo kiwie. Ten, ten se tam kurde zapisuje notatki, a ten walczy o życie. <laughs> To jest Lyric, moi drodzy. <laughs> O nie. <laughs> Rise of Lyric, przysięgam. No tak. <laughs> Czyli tak, ta bateryjka jest do jakiejś brońki. <laughs> Okej, nice. Okej. <laughs> Czy on to w mocy odwro... A, okej, to jest ciekawe, że sen mu przepowiedział, jak to ma działać. Okej. Rozwalony. <laughs> Oh no, my head's spinning. Pff. <laughs> Lol. I on ma I Q trzysta, tak? <laughs> Okej. Złowieszczo, trochę jak Sonic Unleashed, przysięgam, z tymi okularkami.
Już? <laughs> Już? I mean... Eh... Okej. <laughs> To zdecydowanie nie jest poziom prologu z Frontiers, w którym rzeczywiście się coś działo. Ech. Zawiodłem. O tak, Powerhouse Animation, czyli tak, ci, którzy robili intro do Origins. Zawiodłem się, lol. Eee, nie chcę reklam. <laughs> No dobra, tak więc animacja jest git, ale fabularnie to ta animacja trochę leży, like. Eee, dowiadujemy się to, co już wiedzieliśmy, czyli że Fang współpracuje z robotnikiem, because yes. Eee, i to, że ta nowa postać, mówię, zapomniałem nazwy, się tam z nimi kręci. Okej, spoko. Robotnik znajduje coś szalonego, ale co to jest, co, po co i dlaczego? I don't know. Dowiemy się pewnie w grze dopiero, więc... A, no i główna tej chyba rzecz to walka z tym wężem przerośniętym, więc... Czy serio ten prolog był potrzebny do zaistnienia? Like... Nie dowiedzieliśmy się z niego niczego wielkiego, mówiąc szczerze, niczego wartościowego dla gry. To jest moje zdanie oczywiście, więc mówię, poza tym, że animacja jest ładna, to like... Eh, taki sobie prolog moim zdaniem. Ja wiem, że teraz jeszcze powstają te w komiksie, ten prolog jeszcze, identyczna sytuacja co do Frontiers. Frontiers też miał prolog, wybaczcie, w animacji oraz w y, komiksie. Nie, może w tym komiksie będzie coś więcej, choć tak jak ja już niejednokrotnie mówiłem, też chyba przy okazji właśnie tego prologu z Frontiers, jestem, wybacz, coś przejeżdżało, jestem przepotężnym przeciwnikiem prologów, no bo na chuj, zwłaszcza że one po Frontiers już widzieliśmy, że się nie pojawiają. Wybaczcie, jakiś, jakiś cymbał przyjeżdżał na motocyklu. Eee, no, to już, już też niejednokrotnie tak sobie przypominam, że hej, Sonic Boom Shattered Crystal miał prolog w postaci komiksu, który umieścili w grze komputerowej o tej samej nazwie. Można? No można, tylko trzeba chcieć. Ale ogólnie jestem przeciwnikiem prologów, bo to powinno być w cutscence w grze, a nie e, specjalnie do innych mediów to wrzucać. No ale dobra, no mój, mi się prolog, znaczy nie, że mi się nie podobał, ale like... E, niczym wielkim on nie jest, nic wielkiego nie wprowadza, animacja jest ładna, mówię, na szczęście to jest o niebo ładniejsze niż to, co mamy z intrem do, do tej gry, ja nie wiem, co tam się kuźwa stało, a to ktoś już o tym wspominał, ale to wygląda jak A I, literalnie. To jest ładne rzeczywiście, ale fabularnie wygląda na to, że nie wnosi dosłownie nic sobą i po prostu istnieje. Napiszcie, co wy sądzicie o tej animacji. Mnie nie uwiodła, mówię, uwiodła mnie jedynie tym, jak wygląda, bo animacja rzeczywiście jest ładniutka, tak jak w Originsach, ale fabularnie moim zdaniem ta animacja leży, bo nie wprowadza, bo nie wprowadza nic wielkiego, tak więc tak jak już mówiłem, podzielcie się swoją opinią na ten temat w komentarzach. A mi nie pozostaje już nic innego, jak się z wami pożegnać, tak więc moi drodzy, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tejże reakcji. Mam nadzieję, że ona wam się podobała. No i cóż, widzimy się w następnych filmach kiedyś tam kiedyś, tak więc see ya!